Kostek i Wróbel. Ja oczywiście nic do Wróbla nie znam, nie mam, w sensie, bo go nie znam. E, natomiast e, wydał, wydał taką nutkę z tym producentem. E, no, powiem tak. Cztery dni temu sześć tysięcy wyświetleń, dwieście dziewiętnaście łapek w dół. No nie jest to, kurde... Nie jest to, kurczę... Że tak powiem, sytuacja dogodna. A słuchalne ktoś napisał. Multi, trzymaj się jeszcze. Tragedia współczuje słuchu Multi Muzyka T V, jak słuchacie. Okej. Dobra, zobaczmy. Może, może, słuchajcie, może kurde mi się spodoba. Okej, okej. To pewnie będzie jakiś trap gówno, co powiesz, że spoko, a będzie gównem? No dobra, zobaczmy, bo to chyba jest jakieś...
Ona mówi, że to lubi, jak wyrzucam na nią szmal. Dziwko, man, przecież to długi wieku dwudziestu lat. Nie widziałeś tabalugi, Kubuś, jestem snowman. Mała, czy znasz gnoja, który przeżył więcej niż ja? Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej.
Kurwa, kumam zamysł, ale wykonanie tego jest... Yy... Kurde. No jest takie kurde... Aj, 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 no jest, no wykonanie jest takie kurde, że on jakby, masz wrażenie, że on tego nie czuje, nie? Trochę, to szkoda, kurwa. Bo zrobił se grilla, kurwa, i pieniądze w błoto. <laughs> Nie no, ale ogólnie jakby no... Jest to takie... Wiesz, o co chodzi, że ma to taki vibe udawania tego, tego stylu, wiesz o co chodzi? Że jakby on tego nie czuje, ale stara się to jakby zrobić, ale wiesz, pozerskie jak chuj. No, pozerskie to duże słowo, ale bardziej mi się wydaje, że takie po prostu, że no, jako słuchacz, że ani to nie tra- że to ani nie trafia do jego fanbase'u, ani nie trafia do fanbase'u trapowego. Wiesz, o co chodzi? Że to jest takie, że nie jest na tyle dobre, żeby to było, kurwa, żeby ktoś tego słuchał, kto słucha trapu na co dzień takiego chamskiego, kurwa. Ani tym bardziej dla jego fanbase'u jest to asłuchalne, nie? Wiesz, o co chodzi?
Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż... Nigdy nie brałem, ale miałem M K. Nigdy nie miałem, nagle mam seks. Nigdy nie grałem, nagle has, baby. Zaraz spalę, więc lepiej polejcie nam.
Co to jest, kurwa, A I? Co nie, kurwa, nie zna... No mogli, kurwa, zamówić z temu Money Guna, kurwa. Wygenerowali pistolet, który, kurwa, nawet jest źle wygenerowany, bo nawet nie ma jak stąd wylecieć forsa, kurwa.
Nigdy nie muszę już stać w kolejce. Mała, czy znasz posiadacza tak wielkich jaj? Jak chodzę se po Chinach, no to każdy mówi daj. To to nie moja wina, że wciąż wszystkich wkurwiam. Jestem wdzięczny przez to dzisiaj mam ile mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej
Kurwa. No właśnie to jest najgorsze, to brzmi jak parodia Żabsona, nie? Wiesz, o co chodzi? On troluje, ale z myślą, że to jest zajebiste i się mu zaobroni, no... Kurwa, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, no ja tego nie czuję, nie? Ja tego nie kupuję, kurwa. W sensie... Ja... Hmm.
niż mam. Skurwysynu, daj to jeszcze raz! Ja chcę więcej niż mam. Ja chcę więcej niż mam.
Znaczy, no dobra, jest lepiej niż to wcześniejsze gówno, no, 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 no jest mniej generyczne, tylko problem jest taki, że to, wiesz, wyjściem nie jest to, że kurwa po prostu bierzesz trapowy beat i robisz kurwa parodię Żabsona, tylko chodzi o to, żeby wziąć trapowy beat i nagrać kurwa se przewózkę jakąś fajną i, i wiesz, i kurwa, żeby to fajnie banglało, nie? Bo to też tak, też, też tak robić to tak kurwa, wiesz, po chuju kurwa, wiesz, na kolanie to też bez sensu, to, to jakby, wiesz, po co? Po co to kurwa robić?
Ja chcę więcej niż mam. Niech nakurwia cały czas.
Przepadłem szmalem tak jak D B Cooper. Miałem dziewiętnaście lat i za ćwierć miliona furę z nieba.
No ten teledysk byłby spoko, gdyby nie to A I pierdolone, bo ja nie kumam. On robi teledysk jakby, który ma wyglądać tanio, no i, i spoko, i jest green screen i spoko, ale po co te kurwa A I zjebane? To właśnie jakby to psuje cały efekt tego klipu, bo jakby to był taki klip zrobiony, właśnie wiesz, że po taniości, wiesz, specjalnie taki kiczowaty, to by wziął jakieś stokowe, wiesz, stokowe jakieś obrazki z watermarkiem, kurwa, wiesz, o co chodzi? Jakieś kurwa... Wiesz, no jakby, kurwa, no mógł to zrobić, po chuj ten, po chuj on to, po chuj ten, to A I psu, jakby to A I psuje ten efekt, kurwa, tego, tego, tej kiczowości, wiesz o co chodzi, bo to nie jest kiczowe jakby w, w swoim zamyśle, tylko jest takie, kurwa, no staje się slopem, że nie jest jakby kiczowe w swoim designie i w swoim zamyśle, tylko się staje takim, kurwa, wiesz, slopem jebanym po prostu, który nie ma duszy, kumasz, że nie ma tego takiego vibe'u, takiego jak ludzie robili, kurwa, te klipy właśnie takie specjalnie takie chujowe, nie? Kurwa, no... Nie wiem, nie wiem, no jest tu parę takich momentów, ale no nie wiem, nie wiem, kurczę, nie wiem. No przynajmniej tekst pisał sam, no ta, no to wiadomo, nie? To, ale wiesz, co to jest w ogóle za... Wiesz, to powinno być normalne, kurwa, nie? Że przynajmniej... W sensie on się musi zdecydować, co on chce robić, po prostu, moim zdaniem. Bo jeśli on ma zamiar dropić, kurwa, jeśli on ma zamiar robić coś takiego, że dropi, kurwa, jakiś numer z pizdy klubowy i on się nie przyjmuje i później nagle robi o sto osiemdziesiąt stopni coś takiego i to też się nie przyjmie i on znowu wróci do tego, no to to nie ma sensu. On powinien, kurwa, jeśli on, on powinien robić to, co czuje, kurwa. Eee, I ja mam wrażenie, że on jakby sam nie wierzy w to, co on chce robić trochę. Jakby dropi wszystko. A jeśli on chce robić trap, to niech kurwa zrobi epkę i chuj. Po chuj on będzie dropił single. Czemu nie może na przykład dropnąć epki, zaprosić jakichś ludzi kurwa tam na, tą, na fity, jakichś mniejszych raperów, ale takich, którzy na przykład, wiesz, są spoko, mają, wiesz, mniejszy fanbase, ale gdzieś tam powoli jakoś sobie, wiesz, trochę w ten under sobie wejść, wiesz, o co chodzi. A w międzyczasie może filmy robić. Kumasz, o co chodzi, nie? Mógłby... On by mógł zrobić coś takiego jak, wiesz, jak, jak ja zrobiłem na przykład Trap After Death. Znaczy nie chcę glazować siebie znowu, no nie mam innego przykładu, kurwa, kogoś, kto powiedzmy był już popularny i nagle zrobił... No dobra, yy, Białas zrobił yy, te mixtape'y, kurwa. Żabson też zrobił mixtape. Niech będzie Żabson na przykład. Yy, ziomalski mixtape na przykład. Wiesz, o co chodzi? Yy, No i wiesz, i, i, i on by mógł w- w- pójść w tą stronę też, nie? Żeby zrobić coś takiego, jakby chciał. Bo on się tym nie jara na tyle i pewnie nie zna nikogo z Undera. Okej. No okej, no. No okej.